Hej, witajcie, tu Ula Kamińska i trzydzieści tysięcy dni. Zapraszam Was na trzecie nagranie z cyklu trzydzieści nagrań w trzydzieści dni. O co chodzi w tym wyzwaniu mówię w pierwszym nagraniu wyjaśniającym, które podlinkuję Wam w opisie pod tym nagraniem. Natomiast tematem dzisiejszego nagrania jest perfekcjonizm. Zapraszam. Może zacznę tak. Perfekcjonizm nie jest niewinny. Perfekcjonizm, jak mówił Bradshaw, jest zabójcą duszy. Perfekcjonizm odbiera radość życia, bo jest nieustanną pogonią za doskonałością. Doskonałość jest nieosiągalna w takim wymiarze, w jakim perfekcjonizm chciałby ją osiągnąć. Perfekcjonizm, podobnie jak neurotyzm, nie jest klasyfikowany jako zaburzenie osobowości. Perfekcjonizm również właśnie podobnie jak neurotyzm jest postrzegany, uważany jako cecha osobowości. Natomiast jest to taka cecha w tych obu przypadkach, perfekcjonizmu i neurotyzmu, która bardzo utrudnia funkcjonowanie. Jest związana z różnymi kompulsywnymi i dysfunkcyjnymi zachowaniami oraz sprzyja, mówi się, że sprzyja zarówno perfekcjonizm, jak i neurotyzm, sprzyja różnym zaburzeniom. Badania naukowe pokazują, że perfekcjonizm bardzo często sprzyja występowaniu takich zaburzeń jak właśnie zaburzenia odżywiania, czy depresja, czy różne stany lękowe, a również może nawet prowadzić do myśli samobójczych. Charakterystyczne dla perfekcjonizmu jest e, takie osiąganie, nieustanne osiąganie stu procent. Jakby tu nie ma miejsca i przestrzeni na dziewięćdziesiąt pięć procent, na osiemdziesiąt procent. Tu musi być sto procent, więc perfekcjon-, perfekcjonizmowi towarzyszy takie ciągłe niezadowolenie, ciągła frustracja, ciągłe napięcie. Takie życie w ciągłym takim perfekcjonizmie sprzyja zaburzeniom, dlatego że jest tutaj bardzo mocno takie widzenie zero-jedynkowe, albo jestem w czymś doskonały, świetny, bezbłędny, najlepszy, albo jestem beznadziejny. A jak możemy się domyślić, to osiąganie stu procent to jest, wydarza się w życiu, w świecie bardzo rzadko. Dlatego osoba z perfekcjonizmem, gdzie zazwyczaj jest właśnie w tej przestrzeni, gdzie jest to beznadziejnie. Perfekcjonizm również e, związany jest z taką bardzo selektywną uwagą, czyli nie ma tu widzenia całości, widzenia takiego szerokiego siebie, swoich działań. E, jest taka bardzo selektywna uwaga skupiona Przede wszystkim wyłącznie właśnie na tych brakach, czyli na tym jednym, trzech lub pięciu procentach, których nie udało się na przykład zrealizować. I czasami e, może się wydawać, że no, perfekcjonizm przecież e, wydaje się okej, jeżeli ktoś próbuje i stara się robić wszystko jak najlepiej. Tutaj właśnie w perfekcjonizmie polega to na tym, że osoba nie stara się robić wszystkiego najlepiej jak potrafi. Bo w tym wyrażeniu robię wszystko najlepiej jak potrafię zawiera się akceptacja swoich własnych jakichś ograniczeń, limitów, możliwości na dany akurat bieżący moment. Perfekcjonista nie bierze takich rzeczy pod uwagę, własnych właśnie możliwości, czy, czy własnych jakichś ograniczeń. Perfekcjonista nie chce robić wszystkiego najlepiej jak potrafi. Perfekcjonista chce robić wszystko doskonale, bez względu na okoliczności. Dlatego jeżeli na przykład taka osoba cechuje się silnym perfekcjonizmem i pracodawca może na przykład sądzić, o okej, ta osoba będzie w takim razie wykonywała wszystkie zadania na najwyższym możliwym poziomie, to jest okej. Natomiast to jest właśnie bardzo błędne i mylne, dlatego że są dwa główne powody. Taka osoba bardzo szybko się spala, ponieważ jej działaniom zawsze towarzyszy tak ogromne napięcie, żeby osiągnąć to sto procent, żeby osiągnąć tą doskonałość, że bardzo szybko dochodzi tutaj do takiego wyczerpania, wypalenia. Oraz druga rzecz jest taka, że próbując osiągnąć to swoje nieustannie, próbując nieustannie osiągnąć to swoje sto procent i tą doskonałość, bardzo często taką osobę to wyhamowuje w działaniu. I ponieważ taka osoba ma to myślenie zero-jedynkowe, albo zrobię to najlepiej, idealnie, albo w ogóle nie zabiorę się za to, więc często kończy się to na tym, że albo te działania się bardzo, bardzo, bardzo mocno przedłużają, bo perfekcjonista ciągle sprawdza, ciągle poprawia, ciągle analizuje te detale różne, więc działanie w czasie się bardzo mocno wydłuża i nie jest to efektywne przez to, albo czasami wręcz nie jest w stanie ukończyć jakiegoś zadania. Również jeżeli chodzi o funkcjonowanie takiej osoby w pracy, ale również w życiu osobistym, prywatnym, to taka osoba bardzo boi się właśnie nowych wyzwań, dlatego że i ma tak strasznie silny lęk przed niepowodzeniem, popełnieniem błędu i porażką. Czy można zatem wskazać na jakiekolwiek zalety perfekcjonizmu? Jest grupa osób, która jest głęboko przekonana, że ich perfekcjonizm jest bardzo pozytywną cechą.
I są, deklarują, że są zadowoleni z tego, wręcz dumni, że są perfekcjonistami, dlatego że to świadczy o tym, że wykonują swoje zadania właśnie na najwyższym możliwym poziomie. Dużo perfekcjonistów uważa, że właśnie dzięki tej cesze mogli osiągnąć jakieś sukcesy zawodowe albo że stali się bardzo dobrymi profesjonalistami, bardzo długie słowo, w jakiejś dziedzinie i faktycznie tak może być. Natomiast jest to okupione tak silnym stresem i napięciem, że jest to bardzo wyczerpujące dla organizmu i prędzej czy później taka osoba będzie ponosiła skutki właśnie tego swojego perfekcjonizmu. Zatem można powiedzieć, że perfekcjonizm ma taką swoją jakby dobrą twarz, dobry wizerunek właśnie wtedy, gdy jakieś osoby posiadające tą cechę osobowości osiągają właśnie dzięki temu jakieś nagrody, wyróżnienia, awanse, bardzo mocno rozwijają się zawodowo. Natomiast jest równocześnie ten perfekcjonizm ogromną pułapką, dlatego że właśnie osiąganie jakichś wyróżnień i nagród, czyli jakby nobilitowanie osiągnięć wynikających z perfekcjonizmu danej osoby bardzo mocno nakręca jeszcze ten perfekcjonizm i po jakimś czasie może okazać się tak, że po jednej albo drugiej takiej nagrodzie czy jakimś wyróżnieniu taka osoba nie jest w stanie już praktycznie niemal zrealizować niczego, bo to napięcie i te standardy tak bardzo mocno wzrosły, że już teraz ten lęk przed porażką tak się strasznie nakręcił, że taka osoba nie jest w stanie niemalże podjąć jakichkolwiek działań. Albo one są ukupione coraz większym, coraz większym, prawie że niemożliwym do dźwignięcia w, w ciele stresem i napięciem. Jak wygląda natomiast życie z taką osobą, właśnie z tą cechą perfekcjonizmu? Taka osoba ma w sobie bardzo mało albo praktycznie w ogóle wyrozumiałości i takiej wspaniałomyślności, które są <laughs> bardzo ważne we wspólnym życiu z drugą osobą. Natomiast zamiast tego ma bardzo dużo krytycyzmu, niezadowolenia. Więc jak możemy się domyśleć, życie z taką osobą, właśnie z tą cechą perfekcjonizmu jest zwyczajnie bardzo trudne. Więc jakie podejście byłoby najsłuszniejsze Jeżeli żyjesz z taką osobą, niektórzy badacze uważają perfekcjonizm za pewną formę e, takiego zaburzenia e, obsesyjno-kompulsywnego. Bo jest tutaj ta kompulsja ciągłego poprawiania czegoś, ciągła kompulsja osiągania jakby właśnie tych stu procent. E, Więc jeżeli żyjesz z taką osobą i może wydawało ci się, że ty jesteś ja, ja, jakimś, nie wiem, niechlujem <laughs> i coś jest z tobą nie tak, bo wystarcza ci jakieś tam osiemdziesiąt procent i wystarcza ci, jak jest w miarę czysto, i może zdążyłaś, zdążyłeś uwierzyć, że masz, ty masz jakiś problem, a ta osoba ma rację, która ciągle, ciągle dąży do tej perfekcji, do, do tego, żeby wszystko było idealnie, to chcę ci powiedzieć, że nie, że właśnie zdrowe jest zadowalanie się czymś, co jest wystarczająco dobre i e, oczywiście może temu towarzyszyć zawsze jakaś próba rozwoju. Mm. Więc jeżeli żyjesz z taką osobą, to zachęcam Cię do tego, żebyś nie próbował, nie próbowała e, realizować i zaspokajać właśnie tego e, perfekcjonistycznego dążenia do tego, żeby wszystko było idealnie, bo wcale ta tubka z pastą nie musi stać przez sto procent czasu idealnie prosto i wcale nie musisz mieć rzeczy w szafie poukładanych w idealną kostkę. Więc absolutnie nie masz próbować zaspokajać tych kompulsywnych dążeń i oczekiwań osoby z tą cechą perfekcjonizmu. Jak zatem najszybciej mogę sprawdzić, czy ja może nie jestem czasem osobą właśnie z tą cechą perfekcjonizmu? Podam Ci tutaj kilka takich charakterystycznych cech i możesz sobie to teraz sprawdzić. Jeśli popełnisz jakiś błąd i długo o tym myślisz, nie możesz przestać o tym myśleć i analizujesz to, i analizujesz, i analizujesz i to ten popełniony błąd wywołuje w tobie dużo lęku i stresu. Jeżeli mm, często rywalizujesz i trudno jest ci pogodzić się z tym, jeżeli wypadłaś, wypadłeś w czymkolwiek odrobinę gorzej niż ktoś inny. Jeżeli często masz takie podejście, że albo robisz coś jak należy, albo nie robisz wcale. Jeżeli właśnie nie ma w tobie tej wyrozumiałości, wspaniałomyślności wobec innych, wobec twoich najbliższych, również w pracy, bo wymagasz, żeby inni byli idealni. Jeżeli zazwyczaj nie prosisz o pomoc, bo boisz się, że mogłoby to być odebrane jako jakaś twoja słabość. Jeżeli łapiesz się na tym, że robisz rzeczy dużo dłużej niż inni albo niż przewidziany na to czas. I teraz króciutko o tym, skąd ten perfekcjonizm może się w nas brać.
Oczywiście jednym z takich ważniejszych źródeł pochodzenia tego jest nasz trening, jaki przeszliśmy w dzieciństwie. Bo perfekcjonizm to jest tak naprawdę, można powiedzieć, dążenie do tej doskonałości, ale tak naprawdę kryje się za tym silny lęk, czyli lęk przed brakiem tej doskonałości. I dlaczego? Dlaczego w tej osobie jest taki lęk, że niedoskonałość może się pojawić? Prawdopodobnie jest to związane z tym, że tylko doskonałość była nagradzana i tylko doskonałość w dzieciństwie mogła dawać jakąkolwiek szansę, jakikolwiek cień nadziei na akceptację. Również jest to związane z tym, gdy w dzieciństwie nie było takich konkretnych wskazówek, czyli słuchaj, gdybyś zrobił to trochę lepiej i tutaj na przykład odkurzył w tym prawym rogu dokładniej, albo gdybyś na przykład poprawił to, bo tutaj w tym konkretnym miejscu, tylko bardzo często słyszeliśmy, takie osoby słyszały w dzieciństwie, że po prostu są nie do zaakceptowania, są beznadziejne, gdy tylko popełnią jakiś błąd. Czyli od razu ten błąd y, sprawiał, że w oczach rodziców y, byliśmy całkowicie nie do zaakceptowania. I ten lęk przed brakiem tej doskonałości może tu być bardzo mocno związany właśnie z tym. Dlatego warto wyruszyć na te wewnętrzne poszukiwania, żeby móc y, tak głęboko w sobie rozpoznać te korzenie, po to, żeby móc je uzdrowić. Więc co z tym zrobić, jeżeli już może rozpoznałaś, rozpoznałeś sobie ten perfekcjonizm? Oczywiście można udać się na terapię, która może bardzo wspierać właśnie ten proces wychodzenia z tego. Ale to, co możesz zacząć już robić teraz, to uświadomić sobie i odkryć właśnie te przekonania, które stoją za tym perfekcjonizmem, czyli co się wiąże z tym lękiem przed brakiem doskonałości. I pozwól sobie jakby odkryć, zobaczyć, skąd się to wzięło, bo skądś musiało się wziąć. I że ten perfekcjonizm jest bardzo mocno związany właśnie z tym takim nierealistycznym wierzeniem, podtrzymującym taką fikcyjną nadzieję na to, że wreszcie będę zaakceptowana, zaakceptowany. Jeżeli tylko to zrobię lepiej, albo jeżeli tamto, to dawało dziecku taką właśnie, podtrzymywało w nim tą fałszywą nadzieję w, w istocie rzeczy, że jeszcze mogę być kochany. I dziecko bardzo mocno potrzebowało tej nadziei, bo dopóki wierzyło, że To może się zmienić, że jak tylko będę wykonywać te różne rzeczy lepiej, to jest szansa na to, że, że mogę być kochana, kochany, zaakceptowana. I to pozwoliło być może temu dziecku przetrwać. Natomiast teraz w twoim dorosłym życiu jest czas na to, żeby zweryfikować te nieprawdziwe przekonania, bo to, że może w dzieciństwie nie byłaś, nie byłeś akceptowany i kochany, to nie dlatego, że nie robiłeś czegoś idealnie, ale dlatego, że twoi rodzice z jakichś powodów nie potrafili kochać, bo kocha się za darmo. Perfekcjonizm jest jak y, trochę na przykład anoreksja, że jak uda mi się skontrolować te różne obszary życia, to wszystko będzie dobrze. To może być związane właśnie z bardzo dysfunkcyjnym dzieciństwem, gdzie mm, może były uzależnienia, może była przemoc y, i świat tego małego dziecka się rozpadał, więc ten perfekcjonizm może być właśnie takim efektem y, tego i taką próbą trzymania wszystkiego y, pod kontrolą. Bo ta kontrola może dawać właśnie takie złudzenie e, poczucia bezpieczeństwa w tym świecie pełnym zagrożeń. I odkrycie tego wszystkiego jest bardzo ważne, dlatego że wtedy możesz zobaczyć, w czym ty żyjesz, że żyjesz w tych niere-, nierealistycznych i nieracjonalnych przekonaniach małego dziecka, które wtedy dla niego były niezbędne, właśnie pozwoliły mu przetrwać. I wychodzenie z perfekcjonizmu wcale nie oznacza, że masz teraz jakby sobie wszystko odpuścić, aha, czyli w ogóle nieważne, jak wykonuję pewne rzeczy i jak funkcjonuję w pracy. Wychodzenie z perfekcjonizmu oznacza odnalezienie całej tej przestrzeni środka, czyli odnalezienie tego wszystkiego, co znajduje się pomiędzy idealnie a beznadziejnie. I próba realizacji różnych rzeczy właśnie na poziomie tych osiemdziesięciu procent, osiemdziesięciu pięciu procent. Również możesz zacząć próbować opierać się tej wewnętrznej, silnej potrzebie, takiemu przymusowi, żeby wszystko sprawdzać i kontrolować, yy, i analizować w detalach i poprawiać te różne szczegóły, cokolwiek wykonujesz, albo może jak sprzątasz i yy, sprzątanie kuchni na przykład twojemu partnerowi zajmuje pół godziny, a tobie dwie godziny, bo musisz za każdym razem wytrzeć każdy najmniejszy, e, najmniejszą powierzchnię i każdy element, więc spróbuj podejmować różne czynności, zakładając, że będzie wystarczająco, jeżeli zrobisz to na poziomie właśnie tych osiemdziesięciu procent. Bardzo ważne dla perfekcjonizmu jest również nauczenie się robienia różnych rzeczy, wykonywania pewnych działań adekwatnie do ich celu. Czyli na przykład jeżeli sprzątasz właśnie tą kuchnię, to nie musi, nie ma tutaj takiej potrzeby, żeby to było zrobione tak perfekcyjnie, a jeżeli jesteś na przykład chirurgiem i robisz operację, to tak, tutaj jest ta przestrzeń, żeby zrobić to na tym poziomie precyzji właśnie bliskim stu procent. Jeżeli robisz na przykład ciasto, to nie ma potrzeby odmierzać perfekcyjnie, idealnie gramy mąki. Natomiast jeżeli, nie wiem, jesteś chemikiem i mieszasz jakieś rzeczy albo robisz leki, to tutaj ta precyzja jest jak najbardziej potrzebna. I to, to może Ci też bardzo pomóc, że żeby skupić się bardziej właśnie na osiągnięciu tego zamierzonego celu, który nie zawsze wymaga właśnie tej stuprocentowej precyzji. Także możesz spróbować zacząć być uważnym, zacząć cieszyć się, jakby smakować samym procesem robienia czegoś. I bez względu na ten efekt zyskasz wtedy radość z całego tego procesu. Nawet jeżeli na końcu ten rezultat nie będzie w pełni taki, jaki oczekiwałaś, oczekiwałeś, to masz za sobą już radość z całego tego procesu działania, więc jesteś już na plus, można powiedzieć. Jeżeli znalazłaś, znalazłeś wartość w tym nagraniu, to proszę o polubienie. Zapraszam Cię do zostawienia komentarza i możesz również podzielić się tym nagraniem z kimś, jeżeli uważasz, że ktoś może również znaleźć w nim wartość. Dziękuję Ci, że jesteś i zapraszam do następnego nagrania już jutro. Ściskam Cię bardzo. Pa.